Przywykłem. Miałem kryzys tak gdzieś po może 20 latach. <laughs> Miałem dość pakowania się i przepakowywania. Że przyjeżdżam do bazy, przepakowuję, piorę i następnego dnia wyjeżdżam dalej.
Proza życia.
No, więc kryzys minął i jest okej.
Dzisiaj rozmawiałem z żoną i rozmawialiśmy, że właśnie masz 40 lat, to jest w ogóle, to się nie mieści od debiutu.
Od debiutu.
To kiedy to było?
W 85. Wygrałem debiuty w Opolu i lirycznie i dramatycznie, bo to była i ambitnie też, bo to jazzowa kompozycja Krzesimira Dębskiego, Cantabile in H-moll, który znałem z koncertów instrumentalnych, na które chodziłem, String Connection.
Lirycznie.
To była wielka gwiazda. Ja znałem ten ich wielki przebój Cantabile in H-moll, więc kiedy Jacek Cygan pokazał mi przed Opolem debiutantowi, kiedy pokazał tekst do tego, byłem przejęty całkowicie i onieśmielony, bo myślę sobie, no zmierzę się z takim czymś. I spędziłem z tą piosenką wiele bardzo ważnych, intymnych dla mnie chwil. Nauczywszy się i zaśpiewawszy w Opolu, nie spodziewając się wygranej, bo wszyscy mnie uprzedzali, że to ma być lekko, łatwo i przyjemnie, a ja tutaj startuję z takim czymś, to nikt się nie spodziewam.
I jeszcze bisuje na dodatek.
No.
<laughs>
Więc no to powtarzam to z chęcią, bo to niech to służy i jako laurka dla polskiej publiczności, i jako przewodnik dla młodszych ludzi, którzy czasem pytają mnie o drogę.